Krytka trzynaście, powrót króla. Widzowie, powracam z pełną mocą, ponieważ niedawno była przerwa, ale teraz, widzowie, czekają nas ogromne zmiany. Wchodzi potrójne daily na kanale i zaraz wszystko wytłumaczę, ale przed tym dajcie lajka i suba. Tak, dobrze słyszycie, wraca, a właściwie wchodzi po raz pierwszy potrójne daily. Od teraz na kanale będą codziennie filmy, codziennie live'y i codziennie shortsy i codziennie posty. I nie przesłyszeliście się, robimy ogromny comeback jako ja, gdyż w ostatnim czasie uważam, że trochę zawaliłem oczywiście z mojej winy, z mojej strony. Powiedziałem, że będzie rekompensata, powiedziałem, że będzie grubo, powiedziałem, że będzie lepsza era. Skończyła się stara era, zaczynamy nową erę. I teraz jeszcze mówię wam, zwiększę tempo pushu i na pytanie, czy ja wbiję to sto tysięcy, skoro muszę już wbijać praktycznie po tysiąc dziennie, tego nie jestem wam w stanie powiedzieć, ponieważ wystąpiły pewne problemy, które sprawiły, że może być z tym problem. Ale ja od razu wam mówię, że dołożę wszelkich starań, jakich tylko mogę, aby wbić te sto tysięcy do końca tego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Polecam wbić komuś do klubu, jeżeli nie ma, ponieważ lecimy po top dwieście Polski do końca roku i potrzeba mi ludzi na mega drzewo. Widzowie, wyczekujcie od jutra kontentowych lub niekontentowych, newsowych, jakichkolwiek odcinków. Będzie mega dużo kontentu, będzie mega dużo frajdy. Mam nadzieję, że wam się to spodoba. Ja dam z siebie wszystko i ja mam nadzieję, że wy również. Więc odpalcie dzisiaj sobie live'a o osiemnastej, jutro w czwartek, tak, w czwartek wyjątkowo o osiemnastej live, bo teraz już będę mógł zrobić o osiemnastej live'a. Codziennie odcinki o godzinie siedemnastej, codziennie shortsy o godzinie osiemnastej, więc będzie grubo i trzymajcie się, cześć!